Radość i pokój w Duchu Świętym. Witam, witam Was w kolejnym Espresso to Fly. Zostało nam tylko 2 tygodnie do Wielkanocy. Jezus na początku tego Wielkiego Postu nas zachęcił do modlitwy, do postu i do jałmużny. Jak często te pierwsze dwie rzeczy są przez nas w miarę dobrze opanowane, bo wiemy, że trzeba się trochę więcej modlić i też pościć, to niestety ta trzecia rzecz jest często przez nas zapomniana. Nam się żyje dobrze, wszystko mamy i zapominamy o tych, którzy potrzebują podstawowych rzeczy. Coś do picia, coś do jedzenia, dachu nad głową. Święty papież Franciszek ostatnio często wołał o pomoc dla Jemenu, dla południowego Sudanu, dla wielu krajów, którzy mają, gdzie mieszka wiele nawet dzieci, którzy umierają z głodu. Dlatego pomyśl jeszcze w tych kolejnych 2 tygodniach, gdzie, jak i ile zwłaszcza jałmużny chciałbyś dać. Już od pierwszych wiekach chrześcijaństwa jest taka tradycja, że chrześcijanie sobie czegoś odmawiają, na przykład do jedzenia, zaoszczędzają wtedy troszeczkę pieniędzy i te pieniądze dają na dobry cel. Nie pozwól, żeby twój Wielki Post był tylko spełniony w 2/3, tylko niech to będzie taka pełnia. Bądź hojny i pamiętaj o tym, że Pan Bóg ci będzie błogosławił, że niczego ci nie zabraknie. Tylko pamiętaj o tych, którzy najbardziej potrzebują twojej pomocy. Na końcu chciałem wam bardzo podziękować za modlitwę. Wiecie, że teraz byłem troszeczkę w podróży, głosiłem rekolekcje na Kaszubach, w Warszawie. Razem z Krzysztofem byłem w Sosnowcu, w Andrychowie, na Wieczorze Chwały w Woli i teraz jestem tutaj w Białym Dunajcu, czyli blisko Zakopanego, w górach. I przeżywaliśmy takie spotkanie Przebudzenie Mocy. To jest coś takiego jak Orły, Oaza Ducha Świętego, tylko ta wspólnota dopiero co się rodzi. To jest trzecie spotkanie, ale młodzież tutaj, która tutaj jest, jest młoda duchem, ale bardzo, bardzo mocna. Dlatego dziękując wam za modlitwę, chcę wam też ich tutaj przedstawić, żebyście może też tutaj kiedyś do nas przyjechali. Z Panem Bogiem!
Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Mocą wywyższaj Go, duszą ma, uwielbiam Boga świat.